Siemanko ludziska, z tej strony Metsu i witam was w kolejnym odcinku z kariery Benficą. Lizbona oczywiście. Dziś zagramy dwa mecze ligowe, pierwszy z Nacional Madeira, a drugi z Gil Vicente, więc będzie ciekawie. Przejdźmy już do pierwszego meczu. Takie stroje mogą być i zaczynajmy spotkanie. I kontra, zobaczmy, Rodrigo, rozpędza się Rodrigo. Świetna akcja Hiszpana, Rodrigo. Jest już w polu karnym, wysuwa przed do Kampla. Kampl! Będzie gol jeszcze! Tak, jeden zero. Jonas. No po dobitce strzału Kampla umieszcza piłkę w bramce. Dobra akcja Rodrigo, świetne podanie do Kampla, który oddał, no widzimy, dość dobry strzał, blokowany i świetna dobitka Jonasa. Zespołowa akcja się opłaciła. Jonas trzeci gol w sezonie. Świetny odbiór Krychowiaka, zobaczmy. Idealne podanie do Jonasa. Jonas, Jonas kładzie obrońców. Rodrigo! Łapie bramkarz. Świetna akcja Matiasa. Matias. Czy będzie sytuacja strzelecka? Tak! Tuż obok bramki. Jest przejęcie? Tak! I kontra Bebe. Zobaczmy. Bebe, Bebe rozpędza się reprezentant Portugalii. Zobaczmy. Bebe. Bebe jest już w idealnej sytuacji. Bebe! I dwa zero. Świetne wejście Bebe w tym spotkaniu i naprawdę idealne wykończenie. Wziął na siebie całą odpowiedzialność w tej akcji, ale udźwignął ją. Pewnie wykończył tą akcję, co daje nam już chyba pewne zwycięstwo w tym spotkaniu. Bramkarz niepocieszony, ale zobaczmy. Obronił, ale piłka i tak wtoczyła się do bramki. Brawo, Bebe. Jest to jego pierwszy gol w tym sezonie ligowym. Zobaczmy Sequeira, Sequeira. Rzutka na Koreańczyka i poprzeczka. Jeszcze strzał. I tuż obok bramki ten zmiennik mógł nas wykończyć. Koniec spotkania, rezultat dwa do zera dla Benfiki. Pewne zwycięstwo. Wyrównane spotkanie było, muszę przyznać, ale my byliśmy bardziej skuteczni. Zobaczmy, najlepszy Jonas, najgorszy Bruma, ale chłopak jeszcze się przełamie, spokojnie. Campbell też miał słabe początki. Urywali wszyscy z podobnymi notami, a my widzimy się już za moment.
Po jakże udanym spotkaniu mamy jeden jeszcze pozytywny wniosek, że inni snajperzy poza Rodrigo też są w formie, co jest pozytywne dla konkurencji w ataku i dla całego zespołu. Sydney chce zagrać, może dam ci w tym spotkaniu, zobaczę jak będę chciał. Przejdźmy dalej oczywiście. O, termin zgłaszania zawodników na reprezentację, ale myślę, że mamy z tym jeszcze sporo czasu. A teraz czas wybrać stroje na to spotkanie. I zobaczmy, w jakich strojach wystąpimy. Takie mogą być. Damy zagrać Salvio oraz Sydneyowi, żeby nie psuli morali w drużynie. Chociaż są to bardzo, no, bez formy zawodnicy. Uznajmy tak. Zaczynajmy spotkanie. I do rzutu wolnego podejdzie Pizzi. Zobaczmy. Pizzi, Pizzi! I król rzutów wolnych powraca w nowym sezonie. Druga minuta i już gol z rzutu wolnego. Niesamowity jest ten Pizzi. No coś pięknego, widzimy jak drużyna celebruje. Ale to jest po prostu magia. No, sam Ronaldo by się takiego uderzenia nie powstydził. Jest to jego trzeci gol w sezonie. Gaitan się rozpędza i kontuzja niestety. Już na początku spotkania nasz zawodnik doznaje urazu. A Lukas Kapolan otrzymuje żółtą kartkę. Niestety Levin, nasz wielki talent, odnosi przykrą kontuzję, więc na lewą obronę wstawimy Casemiro. Zobaczmy, brutalny faul. Powinna być czerwona kartka, a nie żółta. Zobaczmy świetne podanie do Gaitana, co zrobi świetnie do Pizziego. Pizzi i faulowany Pizzi i co będzie rzut karny, tak jest. Było to na skraju pola karnego, faulował Peksz. Tak jak w tamtym sezonie daje nam rzut karny ten zawodnik. No to był skraj pola karnego, więc nie byłem pewien, czy jest karny, czy wolny. A do rzutu karnego podejdzie Jonas. Albo Rodrigo, jeszcze nie wiem. A dajmy szansę Rodrigo. Co będziemy się.
Zobaczmy, Rodrigo wycofuje się, żeby wykonać ten rzut karny. Zobaczmy. Rodrigo. Rodrigo! I dwa do zera. Świetnie, że daliśmy mu wykonać ten karny, bo jest to jego mocny atut. Naprawdę świetnie wykonuje rzuty karne. No i mamy dwa zero bez żadnego problemu. Pewnie prowadzimy z Gil Vicente. Naprawdę Peksz to nasz dwunasty zawodnik od paru meczy z Gil Vicente. Wszyscy załamani, ale my jesteśmy szczęśliwi. I zobaczmy, czy to było bardzo pewne. Tak, idealny karny. Szósty gol Rodrigo w tym sezonie. I zobaczmy, groźna akcja Gil Vicente. Świetne podanie, będzie strzał! jeden do dwóch. Przegrywa już tylko ekipa Gil Vicente. Niestety błąd naszej linii obrony i Keita nam pakuje brameczkę. Smutne to jest, bo dominowaliśmy całe spotkanie, a tracimy tak głupio gola. No zobaczcie. I jeden do dwóch. Jest to gol numer jeden Keity w tym sezonie. I zobaczmy rzut wolny Viana. osiemdziesiąta druga minuta. Viana! dwa do dwóch, no nie wierzę. W parę minut Gil Vicente odwróciło losy meczu. Idealny rzut wolny Viany. Naprawdę pięknie wykonany. Diogo Viana i dwa do dwóch. Świetna akcja, zobaczmy. Przebija się nasz zawodnik, zobaczmy. I trzy dwa, tak jest, szybka odpowiedź. Nie ma to tamto. Świetne wykończenie Jary. Franco Jara naprawdę szybko odpowiada rywalom indywidualną akcją. Naprawdę nasz zmiennik spisał się świetnie. A bramkarz chyba poszedł na wakacje. Śmieszne to była. Śmieszna była ta jego interwencja. Franco Jara, pierwszy gol w tym sezonie. Świetnie Casemiro, naprawdę man of the match dzisiaj. Jest w kontrze Casemiro. Zobaczmy, Casemiro przebija się. Zobaczmy, Casemiro, Casemiro! cztery do dwóch. Naprawdę ten zawodnik na lewej obronie spisał się świetnie. Wszystko czyścił, idealnie podawał, a na koniec zdobył bramkę rajdem przez całe boisko. Był to imponujący rajd, piękne wykończenie. No po prostu Casemiro, brawo. Brawo chłopcze. Jest to jego pierwszy gol w sezonie.
Koniec spotkania, rezultat cztery do dwóch dla Benfiki. Naprawdę emocjonujące spotkanie. Prowadziliśmy dwa zero. Gil Vincent wyrównało, ale potem odskoczyliśmy. Dlatego trzeba walczyć do końca. Zobaczmy oceny. Najlepszy Jonas. Choć miał tylko jedną asystę. Dziwne. Ale Casemiro osiem dwa to wszystko mówi, a powinien on dostać tytuł zawodnika meczu, bo się spisywał kapitalnie. A my widzimy się za moment. Dla takich spotkań jak to ostatnie warto żyć, naprawdę emocje do ostatnich sekund. I zobaczmy, przejdźmy na konferencję prasową. Pochwalmy Benfikę, a co? Musimy zgłosić do trzeciego na spokojnie. Ale jeszcze jakieś wiadomości? Zawodnik. O, Szary się cieszy, jest naprawdę solidnym obrońcą, więc będziesz na pewno grał często w pierwszym składzie, jak nie zawsze. A ja już Wam bardzo dziękuję za ten odcinek i zapraszam na następny. Trzymajcie się, na razie i cześć!